On Running Cloudswift. On Running Cloudswift jest to jeden z butów marki On, butów, które są bardzo mocno kojarzone z triatlonem i przede wszystkim w triatlonie występują. To, co w nim charakterystyczne i co widać na pierwszy rzut oka, to podeszwa wykonana w technologii Cloud, w technologii takich chmurek, które występują po obydwu, po obydwu stronach podeszwy. Chmurki te podczas biegu, podczas ruchu, podczas nacisku pracują, dając bardzo fajną amortyzację. Poza, poza cloudem, poza chmurkami amortyzację daje tutaj też pianka Helion. Natomiast to nie wszystko, co znajduje się w podeszwie, ponieważ w podeszwie mamy jeszcze płytkę Speedboard. Płytkę, którą widać tutaj w środku, która jest dosyć sztywna, daje, daje temu butowi dodatkowej, dodatkowej, dodatkowej dynamiki. Warto też zwrócić uwagę na to, jak wygląda cholewka, ponieważ cholewka jest przede wszystkim wykonana bardzo solidnie, bardzo gładko, bardzo dokładnie. Tutaj ani z zewnątrz, ani od wewnątrz nie ma żadnych elementów, które mogłyby stopę podrażniać. W tym bucie można biegać bez skarpet. A, jeszcze nawet tak naprawdę wkładka jest wyściełana dodatkową warstwą, żeby było jeszcze bardziej komfortowo. But ten waży dwieście dziewięćdziesiąt gramów, natomiast drop w tym bucie wynosi siedem milimetrów. I to był On Running Cloudswift.